Wers piąty, którego chwała na wieki wieków. Amen. Zbawienie dokonane w Chrystusie, Ewangelia, niezmierzona łaska Boża, tak cudowna i piękna, prowadzą Pawła do przekonania i tych słów, że końcem tego musi być chwała Bogu na wieki wieków. Ewangelia wymaga oddawania chwały Bogu przez nas. Nikt inny tego nie zrobi. Nawet jeżeli byśmy nie oddawali chwały Bogu, nie, nie zmienia to faktu, że Bóg jest pełen chwały, ale Paweł mówi, któremu chwała na wieki wieków. Amen. Okazując niezmierzoną chwałę Bogu, jaką ukazał w Ewangelii, gdy Jezus oddał samego siebie, wydał samego siebie, a potem zmartwychwstał. Dlatego też Galacjanie i my, ja i ty musimy zrozumieć, że gdy myślisz, że zbawienie jest przez dodawanie rzeczy, przez to, że albo właśnie chodzisz do kościoła, albo chrzest, albo jakikolwiek inny uczynek, gdy myślisz, że zbawienie jest czymś, do czego możesz coś dołożyć, to nie oddajesz Bogu chwały. Bóg nie otrzymuje z tego takiej chwały, jak powinien, ponieważ cała chwała należy się Niemu, a pełnia chwały Bożej jest wtedy, kiedy zbawienie jest tylko z łaski, ponieważ wtedy nie jesteś w stanie nic zrobić. Jesteś osobno, Bóg działa zbawienie, ty nie masz z tym nic do czynienia, ty przyjmujesz zbawienie jedynie przez wiarę w Chrystusa. To jest to, co musi rzymski katolicy, katolicy i świadkowie muszą to zrozumieć, że zbawienie jest tylko z łaski. Nie mogą odbierać chwały Bogu przez dopisywanie tego zbawienia swoich zasług. To, co jest niskiego rodu świata, mówi Paweł w pierwszym Koryntian jeden dwadzieścia dziewięć, co jest zgardzone, w ogóle to, co jest niczym, wybrał Bóg, aby to, co jest czymś unicestwić, aby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Bożym. Najbardziej bezczelna, najbardziej arogancka i zarozumiała osoba na świecie to ta, która myśli, że zbawienie jest uczynków.